Reklama.
Do dwa tysiące pięćdziesiątego roku Polska musi osiągnąć neutralność klimatyczną. Co to oznacza? Że źródłami energii dla milionów Polaków będą między innymi elektrownie fotowoltaiczne, farmy wiatrowe czy małe reaktory modułowe. To właśnie cel K G H M Polska Miedź. Spółka podejmuje się wyzwania transformacji energetycznej po to, by spokojnie patrzeć w przyszłość. Bo przyszłość jest z miedzi. K G H M podejmuje konkretne działania. Za kilka lat planuje pozyskiwać energię z pierwszych reaktorów wykorzystujących energię atomową. Będą one wynikiem współpracy K G H M Polska Miedź z amerykańską firmą NuScale. To duży krok w stronę równowagi klimatycznej i zielonej przyszłości dla naszych dzieci i wnuków. K G H M Polska Miedź. Czas na transformację energetyczną.
Po reklamie. Radio Emaus. Dobre radio na dobry dzień.
Godzina jedenasta.
Serwis informacyjny Radia Emaus. Zaprasza Bartosz Kirchner.
W kopalni Pniówek odstąpiono od akcji poszukiwawczej zaginionych górników. W tym serwisie informacyjnym powiemy też o odstrzale dzików. Po czwartkowych wybuchach w kopalni